Piąte kółko.
Cześć.
Szukamy trzech influencerów. Roka, Borysa i Nieuczesaną. Nikogo nie znaleźliśmy, dlatego kręcimy piąte kółko.
Tak.
Bo nikt nie raczy wrzucić relacji. Bardzo fajnie, ale my lubimy chodzić. Już mamy chyba ile kroków? Sprawdźcie, mamy kroków.
13 tysięcy.
A, to malutko w sumie jeszcze.
Tak, jeszcze mamy tak z 10 do zrobienia.
Jeszcze z 10 i może coś znajdziemy.